Okej, dzień dobry. Po raz trzeci. W drugiej lekcji oddzielaliśmy prawą nogę prawej ręki od lewej ręki. Dzisiaj zrobimy sobie oddzielenie lewej ręki od prawej ręki. Gramy w tempie 60. Ćwiczenie numer 1. 3 i 4 i raz, i 2 i 3 i 4 i raz, i 2 i 3 i 4 i raz, i 2 i 3 i 4 i raz. Ćwiczenie numer 2. Przesuwamy lewą rękę o szesnastkę od miary pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej. I raz, i 2, i 3, i 4. Raz, i 2, i 3, i 4, i raz. Ćwiczenie numer 3, czyli gramy lewą ręką wszystkie synkopy w takcie 4 czwarte. I 3, i 4, i raz, i 2, i 3, i 4, raz, i 2, i 3, i 4, i raz. I ćwiczenie numer 4, czyli gramy szesnastkę przed drugą, przed trzecią, przed czwartą i przed pierwszą miarą. 2 i 3 i 4 i raz, i 2 i 3 i 4 i raz, i 2 i 3 i 4 i raz. <clears throat> Teraz jeszcze raz powtórzmy ćwiczenie numer 1, bo to na początku to było takie niespecjalnie ładnie zagrane. I 2 i 3. Ćwiczenie numer 1. Raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz. W drugiej części zagramy sobie prosty podział z nogą na raz, z werblem na 2 i 4 z ósemkami po hi-hacie jako podstawę i do tego dołożymy to, co mieliśmy w pierwszej ręce, w pierwszej części, czyli pierw dołożymy lewą rękę na wszystkie ćwierćnuty, potem przesuniemy o szesnastkę od każdej ćwierćnuty, potem zagramy synkopę od każdej ćwierćnuty, a potem zagramy szesnastkę przed każdą ćwierćnutą, czyli dyskretną demonstrację teraz zagramy, czyli gram pierw ten podstawowy podział rock'n'rollowy. Uwaga, uwaga.
I 4, i raz, i 2, i 3, i 4, i raz, i 2, i 3, i 4, i raz. I to jest nasza podstawa. I teraz zagramy sobie właśnie ten podstawowy podział i dołożymy rękę na, w tym wypadku jeszcze na raz, 3, na 4 i 2, ręka zostaje. Raz i 2 i 3 i 4 i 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 raz. Ćwiczenie numer 2, czyli przesuwamy lewą rękę od każdej miary taktu, czyli od raz, 2, 3, 4 i zostawiamy w prawej ręce 2, 4. Raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz. Następne ćwiczenie, czyli ćwiczenie numer 3, jest z każdą lewą ręką zagraną w synkopie plus ręka na drugą i czwartą ćwierćnutę. 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz. I ćwiczenie numer 4, czyli szesnastka przed każdą miarą taktu i uderzenie w werblu na 2, uderzenie w werblu na 4. Raz i 2 i 3 i 4 i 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 raz. No tak, po tych dwóch lekcjach, które gdzieś tam się znalazły, jeden dżentelmen, Rafał, pozdrawiam Cię Rafał, nie Rafał, tylko Rafał Cię pozdrawiam, zatelefonował, że zawsze się żegnaliśmy po wszystkich lekcjach perkusji ze wszystkimi, ja się żegnałem. W taki sposób, który został zapamiętany. I bardzo to Rafałowi i paru kolegom, z którymi rozmawiał, brakowało tego. To było, pożegnam się teraz tak, jak zawsze to robiłem, czyli buźka od Juruśka.
Kurczę, nie było raz. Ale mnie oszukuje ten sprzęt. Raz, raz. Dobra, ja żem gotów. Raz, raz, raz. Aha, czyli tam nagrywasz takie... To japoński sprzęt, to on cały czas oszukuje. No, uwaga, będzie głośno.